Inwestycyjni żołnierze. Czas podsumować tydzień z inwestycyjnego frontu. Indeks WIG na totalnym haju. No i mamy to. WIG przebił magiczną granicę dziewięćdziesięciu tysięcy punktów. To jak wygranie na loterii, tylko dla inwestorów. Kto by pomyślał, że jeszcze w lutym, w miesiącu zakochanych, nasz indeks będzie tak ostro podrygiwał, wspinając się na swoje A T H. A nasz duży, dzielny WIG dwadzieścia przeleciał przez dwa tysiące sześćset punktów jak pocisk, żeby potem delikatnie przyhamować. Ale wynik i tak imponujący. Ukraina rozpala wyobraźnię inwestorów. Sektor ukraiński to prawdziwy hit w ostatnich tygodniach. Inwestorzy rzucają się na akcje ukraińskich spółek jak muchy na miód, a wszystko za sprawą wielkiej polityki. Trump, Putin, wojna, pokój. Kto by się spodziewał, że giełda może być tak ekscytująca? Inflacja szaleje, a my musimy płacić rachunki. No dobra, wróćmy na ziemię. Inflacja w U S A i w Polsce znowu rośnie jak na drożdżach. Ceny energii szybują w górę, a nasze portfele coraz bardziej świecą pustkami. Czujemy się trochę jak bohaterowie filmów katastroficznych, którzy próbują przetrwać kolejny kryzys. Rentowność obligacji dziesięcioletnich w dwa dni zrobiły niezły rollercoaster, wycinając niejednego stop-lossa po informacji o danach, o danych C P I. Dolar w odwrocie. Dolar słabnie jak nigdy wcześniej. Czyżby to był koniec jego dominacji? Czas pokaże. Ale na razie możemy, możemy się cieszyć, że wakacje w egzotycznych krajach mogą być nieco tańsze. Kurs w złotówkach zakończył tydzień poniżej czterech złotych. Podsumowując, to był naprawdę emocjonujący tydzień na giełdzie. Było wszystko. Wzrosty, spadki, polityczne zagrywki i sporo niepewności. Jedno jest pewne. Nudno nie było. A co przyniesie kolejny tydzień? Tego nikt nie wie. Jedno jest pewne. Giełda to rollercoaster emocji, a my wszyscy jesteśmy pasażerami tej szalonej przejażdżki.